Istnieją dokładnie 9 miejsc, gdzie narcyzi przestają udawać, gdzie maska opada i widzisz prawdziwe oblicze potwora, z którym dzieliłeś życie. Te miejsca to pułapki, w których nawet najbardziej wyrafinowany manipulator nie może utrzymać fasady. Wyobraź sobie, że przez lata żyłeś z kimś, kto każdego ranka zakładał maskę idealnego partnera, ale w określonych momentach, w konkretnych sytuacjach, ta maska pęka jak porcelana uderzona młotkiem. I wtedy słyszysz prawdziwy głos tego człowieka, zimny, bezlitosny, pełen pogardy. Sigmund Freud powiedział kiedyś, że prawdziwa natura człowieka objawia się w momentach największego stresu. Narcyzi nie są wyjątkiem. Przeciwnie, to właśnie oni najbardziej dramatycznie się demaskują, gdy tracą kontrolę nad sytuacją. Dziś pokażę Ci te 9 miejsc jak mapa mion, które mogą eksplodować pod Twoimi stopami. Miejsca, gdzie ich prawdziwe ja wybucha na powierzchnię z siłą wulkanu. Gdy je poznasz, nigdy więcej nie dasz się oszukać ich teatrowi. Te miejsca to koniec związku, samochód, sprawy finansowe, stół obiadowy, podróże, awarie technologii, obecność dzieci i zwierząt, sytuacje kryzysowe oraz ostatnie, najbardziej szokujące miejsce, o którym 90% ludzi nie wie. Jeśli rozpoznajesz siebie w tych scenariuszach, nie jesteś szalony. Twoja intuicja działała cały czas. Przygotuj się na prawdę, która może boleć, ale która cię uwolni. Narcysta nigdy nie kończy związku. On go wyburzą. Dosłownie demoluje wszystko, co razem budowaliście, jakby wysadzał most za sobą. Dlaczego? Bo koniec związku to moment, kiedy już nie musi udawać. Nie ma publiczności do urzeczenia, nie ma przyszłości do zabezpieczenia. Jest tylko ty i jego prawdziwe, lodowate oblicze. Pamiętam historię Agnieszki z Krakowa, która przez 5 lat była z mężczyzną. Gdy go poznała, był czarujący, romantyczny, idealny. Ale gdy postanowiła go zostawić, tej nocy otrzymała 47 wiadomości. Pierwsza brzmiała: kocham cię, wróć. Ostatnia: zniszczę ci życie, zobaczysz. To nie zmiana osobowości, to zdejmowanie maski. Narcysta w końcowej fazie związku staje się jak dziki zwierz w pułapce. Używa każdej intymnej tajemnicy, którą mu powierzyłeś, jako broni przeciwko tobie. Kontaktuje się z twoimi przyjaciółmi, rodziną, współpracownikami, żeby opowiedzieć swoją wersję, czyli przepisać historię tak, żeby to on był ofiarą.
Freud nazywał to projekcją narcystyczną, rzucaniem własnych win na innych, ale to brzmi zbyt naukowo. Prawda jest prostsza. Robią to, bo mogą. Bo w końcu nie muszą już chronić swojego wizerunku wobec ciebie. Najtragiczniejsze jest to, jak szybko przechodzą od miłosnych wyznań do gróźb. Od jesteś moim światem do nie jesteś nikim. Ta brutalna zmiana to nie choroba psychiczna. To prawdziwa natura narcyza, która przez lata była maskowana słodkimi słowami i fałszywą troską. Gdy narcysta kończy związek, zawsze zostawia za sobą spalone ziemię, bo w jego chorym umyśle, jeśli on nie może cię mieć, nikt nie powinien dostać nawet twoich szczątków. A gdzie ty oglądasz ten film? Z którego miasta w Polsce do mnie piszesz? Czy też rozpoznajesz te wzorce? Zostaw mi to w komentarzu, ale teraz słuchaj dalej, bo to, co powiem o samochodzie, zszokuje cię jeszcze bardziej. Samochód to miejsce, gdzie narcysta przestaje być człowiekiem, a staje się bestią. Tu nie ma świadków, nie ma ucieczki, nie ma ratunku. Jesteś przypięty pasem, a on ma pełną kontrolę nad twoim życiem i śmiercią. To jego ulubiona arena do pokazania prawdziwej natury. Ewa z Gdańska opowiadała mi, jak jej były mąż zmieniał się za kierownicą. W domu był kochającym tatą i mężem, ale w samochodzie przeklinał jak szewc, pędził 140 km przez miasto, hamował gwałtownie, żeby ją przestraszyć. Jeśli nie zamkniesz mordy, rozbijemy się oboje, krzyczał, gdy próbowała go uspokoić. Narcysta w samochodzie objawia trzy najgorsze cechy swojej natury. Po pierwsze, megalomanię. Każdy inny kierowca to idiota albo debil. Tylko on jeden wie, jak jeździć. Po drugie, bezgraniczną agresję. Będzie trąbił, gestykułował, wyjeżdżał na pobocze, żeby nauczyć kogoś lekcji. Po trzecie, sadyzm wobec ciebie. Twój strach go pobudza. Twoje błagania o zwolnienie tylko go nakręcają. Samochód to też miejsce, gdzie narcysta ujawnia swoją obsesję na punkcie kontroli. Temperatura, muzyka, trasa. Wszystko według jego zachcianek. Ty możesz marznąć albo się pocić, ale klimatyzacja jest ustawiona tak, jak on chce. Możesz nienawidzić tej piosenki, ale ona leci, bo jemu się podoba. Freud pisał o kompleksie Boga, przekonaniu, że jest się wszechmocnym. W samochodzie narcysta czuje się jak Bóg życia i śmierci. Ma nad tobą dosłownie władzę absolutną i wykorzystuje ją do maksimum. Najgorsze są te momenty, gdy narcysta celowo prowadzi niebezpiecznie, żeby cię ukarać za coś. Przyspiesza, gdy się kłócicie, hamuje gwałtownie, gdy mówisz coś, co mu się nie podoba. Jedzie slalomem między autami, żeby pokazać, kto rządzi.
Jeśli rozpoznajesz te scenariusze, twoje ciało pamięta ten strach. Te ręce zaciśnięte na pasie bezpieczeństwa, to serce wali jak młotem. To nie paranoja. To instynkt samozachowawczy krzyczący, ten człowiek jest niebezpieczny. Ale to jeszcze nic w porównaniu z tym, jak narcysta zachowuje się, gdy w grę wchodzą pieniądze. Nie poznasz prawdziwego oblicza narcyza, dopóki nie zobaczysz, jak reaguje na pieniądze. Wtedy maska opada całkowicie. Pieniądze to dla narcyza nie sposób na życie. To narkotyk, bez którego nie może funkcjonować. To broń, którą cię kontroluje. To miarą jego wartości jako człowieka. Paweł z Warszawy opowiedział mi historię, która mnie przeszyła. Jego żona przez 15 lat małżeństwa nie pozwalała mu zobaczyć wspólnych kont bankowych. Gdy pytał o pieniądze, dostawał 200 złotych na drobne wydatki. Ona zarabiała średnio, ale kontrolowała każdy grosz, jak bankier kontroluje skarbiec. Gdy Paweł znalazł lepszą pracę i zaczął więcej zarabiać, żona wpadła w furię. Teraz myślisz, że jesteś lepszy ode mnie? Krzyczała. To typowe. Narcysta nie cieszy się z twoich sukcesów finansowych. Boi się ich, bo pieniądze to jego narzędzie władzy nad tobą. Gdy ty zarabiasz więcej, jego kontrola słabnie. I wtedy atakuje z podwójną siłą. Narcyzi mają chore relacje z pieniędzmi na trzech poziomach. Po pierwsze, chciwość. Wszystko jest ich, nawet jeśli to ty na to zapracowałeś. Po drugie, zazdrość. Każdy, kto ma więcej, jest szczęściarzem albo złodziejem. Po trzecie, instrumentalne traktowanie pieniędzy jako narzędzia manipulacji. Przyglądnij się, jak narcysta dzieli się pieniędzmi. Dla siebie, bez ograniczeń. Najdroższe gadżety, markowe ubrania, luksusowe hobby. Dla rodziny? Teraz nie ma pieniędzy. Musisz poczekać. To zbyt drogie. To nie przypadek, to strategia. Freud mówił o analnej fazie rozwoju, gdzie dziecko uczy się kontroli przez zatrzymywanie i oddawanie. Narcysta nigdy nie wyrósł z tej fazy. Pieniądze to jego sposób na zatrzymywanie i oddawanie kontroli. Pamiętam przypadek Kingi z Poznania. Jej mąż zarabiał 3 razy więcej od niej, ale gdy ich dziecko potrzebowało lekarza prywatnie, krzyczał: na co ci idą pieniądze, które ci daję? Gdy ona potrzebowała ubrań do pracy, to zbytkowne wydatki, ale gdy on chciał nowy telewizor za 5000 złotych, to inwestycja w rodzinę. Pieniądze nie psuł narcyza, one go demaskują. Pokazują, że jego miłość ma cenę, a jego troska ma limity finansowe. Ale jeśli myślisz, że to jest okrutne, poczekaj, aż usłyszysz, co robią przy stole obiadowym.
Dla normalnych ludzi stół obiadowy to miejsce wspólnoty, ciepła, rozmów. Dla narcyza to ring, gdzie może zademonstrować swoją dominację nad całą rodziną. To miejsce, gdzie każdy kęs smakuje goryczą, a każda rozmowa skręca w stronę jego ego albo czyichś mankamentów. Maja z Łodzi opisała mi horror swoich rodzinnych obiadów. Ojciec narcysta zasiadał na czele stołu jak król. Pierwszych 15 minut to był monolog o tym, jak trudny miał dzień, jak niekompetentni są wszyscy dookoła niego, jak on jeden wszystko ogarnie. Potem przechodził do krytyki jedzenia, wyglądu rodziny, zachowania dzieci. Każdy posiłek kończył się płaczem albo kłótnią. Narcysta przy stole obiadowym ujawnia swoją prawdziwą naturę na kilka sposobów. Po pierwsze, wszystko musi kręcić się wokół niego. Jego humor dyktuje atmosferę całego posiłku. Jeśli jest w dobrym nastroju, można oddychać. Jeśli w złym, wszyscy chodzą na paluszkach. Po drugie, jedzenie staje się narzędziem kontroli. Komentuje, ile kto je. Znowu tyle mięsa? Nie dziwię się, że ty jesz. Albo przeciwnie. Tak mało jesz? Wyglądasz jak szkielet. Każda reakcja na jedzenie innych osób to pretekst do manipulacji. Po trzecie, rozmowy zawsze schodzą na plotki, osądzanie innych, sarkastyczne komentarze. Narcysta nie potrafi prowadzić pozytywnej konwersacji, bo to wymagałoby zainteresowania się kimś innym niż on sam. Pamiętam historię Tomka z Krakowa. Jego żona każdy obiad rozpoczynała od narzekania na sąsiadów, kolegów z pracy, rodzinę. Widziałeś, jak ta Kowalska się stroją? W jej wieku. Ta idiotka z księgowości znowu coś zepsuje. Twoja siostra znowu coś wymyśliła. Każdy posiłek to był festiwal złośliwości. Freud pisał o oral aggression, agresji wyrażanej przez usta. Narcysta, jedząc kąsa, wypluwa jad. Dosłownie truje atmosferę przy stole, gdzie powinno być najpiękniej. Najsmutniejsze jest to, że dzieci w takich domach kojarzą jedzenie ze stresem. Żołądek skręca się im nie z głodu, ale ze strachu przed kolejnym atakiem. Stół obiadowy, który powinien być sercem domu, staje się jego chorym żołądkiem. Jeśli pamiętasz takie obiady ze swojego dzieciństwa lub dorosłego życia, wiedz, że to nie była twoja wina. To była strategia narcyza do utrzymania całej rodziny w ciągłym napięciu. Ale rodzinne obiady to nic przy tym, jak narcysta zachowuje się w podróży.
Podróż to dla narcyza prawdziwy koszmar, bo świat nagle przestaje kręcić się wokół niego. Opóźnienia lotów, kolejki, obcy ludzie, których nie można kontrolować – wszystko to wysadza narcyza w powietrze jak bombę zegarową. W podróży narcysta przestaje udawać kulturalnego człowieka, a staje się tyranem w panice. Ania z Gdańska opowiedziała mi o weekendzie w Pradze z mężem. Już na lotnisku w Warszawie zaczął się awanturować z pracownicą check-in, bo ich lotu nie było na tablicy informacyjnej dokładnie o 9, choć odlot był planowany na 11:30. Ja płacę za profesjonalną obsługę, krzyczał na całe lotnisko. Potem przez 2 godziny lotu wyrzucał z siebie żółć na wszystkich, na pilotów za niepotrzebne turbulencje, na stewardessy za wolną obsługę, na pasażerów za głośne rozmowy. To charakterystyczne dla narcyza. W podróży ujawnia się jego przemożna potrzeba kontrolowania świata. Gdy świat odmawia kontroli, narcysta wpada w furię. Każda kolejka to afront. Każde opóźnienie to osobisty atak na jego osobę. Każda procedura to ograniczenie jego boskiej wolności. Ale najgorsze przychodzi w hotelu. Pokój nigdy nie jest wystarczająco dobry. Widok z okna to oszustwo. Łóżko za twarde albo za miękkie. Temperatura nieodpowiednia. Przez pierwszą godzinę narcysta rewiduje cały pokój jak inspektor sanitarny, znajdując powody do narzekania. Freud opisywał kompleks Boga, przekonanie o własnej wszechmocy. Podróż brutalne konfrontuje narcyza z rzeczywistością. Świat jest większy niż jego ego i nie zamierza mu się podporządkować. To rodzi panikę, która przybiera formę agresji. Pamiętam historię Krzysztofa z Wrocławia. Jego żona podczas każdej podróży potrafiła zniszczyć nastrój całej rodzinie w pierwszej godzinie. W Zakopanem narzekała na góry, za wysokie, w Krakowie na zamek, za stary, nad morzem na plażę, za piaszczystą. Każda wycieczka zmieniała się w jej osobisty spektakl frustracji. Najsmutniejsze jest to, że podróż, która powinna być czasem odpoczynku i bliskości, staje się polem bitwy. Zamiast wspólnie odkrywać nowe miejsca, rodzina skupia się na unikaniu kolejnego wybuchu narcyza. W podróży narcysta również ujawnia swoją niezdolność do cieszenia się chwilą. Wszystko musi być perfekcyjne według jego standardów, a gdy nie jest, cała podróż idzie na marne. Nie widzi piękna zachodu słońca, bo parkowanie było za drogie. Nie smakują mu regionalne potrawy, bo kelnerka za długo przyjmowała zamówienie. Ale jeśli myślisz, że w podróży narcysta jest nie do zniesienia, poczekaj, aż zobaczysz go podczas awarii technologii. Gdy narcyzowi zepsuje się telefon, laptop lub spadnie internet, jego świat dosłownie się kończy.
Nie jest to tylko irytacja. To prawdziwa panika egzystencjalna. Dlaczego? Bo technologia to jego pępowina z uwagą, kontrolą i źródłem narcystycznego pożywienia. Gdy ta linia zostaje przerwana, narcysta pokazuje swoje prawdziwe, pierwotne oblicze. Marcin z Katowic opowiedział mi sytuację, która mnie zszokowała. Gdy jego żonie zepsuł się laptop, on, siedzący w tym samym pokoju, stał się głównym winowajcą. Co ty mu robiłeś? Znowu coś zepsułeś! Krzyczała, choć od tygodnia nawet go nie ruszał. Potem przez 3 godziny musiał jej naprawiać komputer, podczas gdy ona stała nad nim i instruowała: nie, nie tam klikaj, jak można być takim niezdolnym? To typowy wzorzec. Narcysta w panice technologicznej natychmiast szuka kozła ofiarnego. Ktoś musiał to zepsuć. Przypadek nie istnieje w narcystycznym umyśle. Wszystko to rezultat czyichś złośliwych działań lub kompletnej niekompetencji. Freud pisał o regresji, powrocie do wcześniejszych, prymitywnych wzorców zachowań w sytuacjach stresu. Gdy narcyzowi padnie telefon, regreduje do poziomu dwulatka. Krzyczy, obwinia innych, wymaga natychmiastowej pomocy i nie przyjmuje do wiadomości, że problem może wymagać czasu na rozwiązanie. Pamiętam przypadek Beaty z Poznania. Jej mąż był prezesem firmy IT, ale gdy mu się zawiesił komputer, wpadał w szał. Nie próbował sam nic naprawić. Od razu wzywał żonę, żeby coś z tym zrobiła. Gdy mówiła, że nie umie, krzyczał: na co się przydajesz? Nie potrafisz nawet prostej rzeczy załatwić. Technologia dla narcyza to narzędzie władzy i kontroli. Przez telefon kontroluje innych, przez media społecznościowe buduje swój fałszywy wizerunek, przez internet szuka nowych ofiar lub źródeł uwagi. Gdy to wszystko nagle znika, czuje się jak król bez korony. Najgorsze jest to, jak narcysta reaguje na instrukcje naprawy. Nigdy nie czyta instrukcji obsługi, nigdy nie googlu problemów. Od razu wymaga, żeby ktoś inny wszystko załatwił. A gdy ta osoba próbuje mu wytłumaczyć, co robiło, krzyczy: nie interesują mnie detale, mam być naprawiony. Awaria technologii ujawnia również niezdolność narcyza do radzenia sobie z frustracją. Normalny człowiek pomyśli: trudno, poczekam na naprawę. Narcysta myśli: to niemożliwe, że coś nie działa tak, jak chcę. Świat musi mi się podporządkować natychmiast.
Gdy zrozumiesz tę dynamikę, przestaniesz się dziwić ich atakom paniki podczas błahych problemów technicznych. Ale to jeszcze nic w porównaniu z tym, jak narcysta reaguje w obecności dzieci i zwierząt. Dzieci i zwierzęta mają jedną nadnaturalną zdolność. Potrafią wyczuć narcyza na kilometr. Nie dają się oszukać uśmiechom, słodkim słowom ani prezentom. Reagują na energię, na to, co rzeczywiste. I dlatego narcyzi ich nienawidzą, bo przed nimi nie można udawać. Kasia z Lublina opowiedziała mi historię, która mnie przeraziła. Jej trzyletnia córka zawsze płakała, gdy przychodził nowy chłopak mamy. Nie był agresywny, nie krzyczał, wręcz przeciwnie, był cudowny dla Kasi. Ale dziecko instynktownie się go bało. Mama, ten pan ma złe oczy, mówiła malutka. Kasia zbywała to jako kaprys. Po roku związku cudowny mężczyzna pokazał prawdziwe oblicze. Zaczął znęcać się psychicznie nad nią i dzieckiem. To nie przypadek. Dzieci nie zostały jeszcze przytępione przez społeczne konwenanse. Nie myślą, muszę być grzeczna, bo to znajomy mamy. One po prostu czują zagrożenie i reagują naturalnie. Ucieczką, płaczem, odmową kontaktu. Tak samo zwierzęta. Paweł z Szczecina opowiedział, jak jego kot, zwykle towarzyski i łaskawy na pieszczoty, zawsze uciekał od jego ówczesnej żony. Kot chował się pod łóżkiem, gdy ona była w domu. Potem Paweł zrozumiał dlaczego. Żona była klasyczną narcyską, która znęcała się nad nim psychicznie przez lata. Freud pisał o intuicji prymitywnej, zdolności do wyczuwania zagrożenia bez logicznego uzasadnienia. Dzieci i zwierzęta mają tę intuicję nietkniętą. Dorosłych można manipulować, dzieciom i zwierzętom nie można wmówić, że ciepłe to zimne. Najgorsze jest to, jak narcysta reaguje na odrzucenie ze strony dziecka lub zwierzęcia. Zamiast się zastanowić, dlaczego niemowlak płacze na jego widok, obwinia rodziców, źle go wychowujecie. Zamiast zrozumieć, czemu kot się go boi, mówi, to zwierzę jest chore psychicznie. Pamiętam historię Darka z Krakowa. Jego nowa partnerka przyszła pierwszy raz do jego domu, gdzie mieszkał z 7-letnim synem. Dziecko odmówiło jej podania ręki i schowało się za tatą. Zamiast zrozumieć, że musi zbudować zaufanie, kobieta powiedziała, widać, że ten dzieciak nie ma wychowania. Jak będziemy razem, to go wyszkolimy. Narcysta nie rozumie, że szacunek trzeba zasłużyć nawet u dziecka. Myśli, że jego dorosłość automatycznie daje mu prawo do czci i posłuszeństwa. Gdy dziecko to kwestionuje naturalną intuicją, narcysta widzi w tym osobisty afront. Jeśli twoje dziecko lub zwierzę reaguje źle na kogoś, kto ci się wydaje wspaniały, Zaufaj tej reakcji. Instynkt nie kłamie. Ale najbardziej szokujące miejsce, gdzie narcysta się demaskuje, to sytuacje kryzysowe. Kryzys to najbrutalniejszy test charakteru człowieka. Gdy życie wywraca się do góry nogami, gdy potrzebna jest prawdziwa empatia i wsparcie, narcysta pokazuje swoje prawdziwe oblicze. I to oblicze jest lodowato zimne, egoistyczne i pozbawione ludzkiej litości. Magda z Wrocławia opowiedziała mi historię, która sprawiła, że zadrżałem. Gdy zdiagnozowano u niej raka piersi, jej mąż pierwszą rzeczą, którą powiedział, było: a co z naszymi wakacjami? Rezerwowałem hotel na lipiec. Nie pytał o rokowanie, nie obejmował jej, nie płakał. Myślał o swoich planach. Podczas chemioterapii narzekał, że dom jest niesprzątany, że obiady smakują gorzej, że ona zawsze jest zmęczona. Jej choroba była dla niego inconvenience, niewygodą w jego perfekcyjnym życiu. To charakterystyczne dla narcyza. W kryzysie nie pyta, jak ci pomóc, tylko jak to wpłynie na mnie. Nie interesuje go twój ból, interesuje go, jak twój ból zakłóci jego komfort. Kryzys odsłania trzy kluczowe cechy narcyza. Po pierwsze, kompletny brak empatii. Gdy ty cierpisz, on myśli o sobie. Po drugie, gniew na sytuację, która go wymusza do dawania wsparcia. Po trzecie, tendencję do minimalizowania twojego problemu lub obwiniania ciebie za jego powstanie. Paweł z Gdańska stracił pracę podczas pandemii. Zamiast wsparcia od żony usłyszał: wiedziałam, że jesteś nieudacznikiem. Każdy inny poradziłby sobie. Gdy zaczął mieć ataki lęku, usłyszał: nie bądź słabeuszem. To się dzieje tylko w twojej głowie. Freud pisał o narcystycznej rannie, momencie, gdy narcysta po raz pierwszy spotyka się z rzeczywistością, że świat nie kręci się wokół niego. Kryzys partnera to dla narcyza właśnie taka rana. Nagle ktoś inny potrzebuje uwagi, troski, energii. To go wścieka. Najbardziej przerażające jest to, że narcysta potrafi wykorzystać twój kryzys do jeszcze większej kontroli nad tobą. Widzisz, jaka jesteś słaba bez mnie? Gdybym cię zostawił teraz, kto by się tobą zajął? Twoja bezradność staje się jego bronią. Kryzys to moment, gdy potrzebujemy najbliższych. Gdy narcysta w takim momencie cię zawodzi, to rana goi się bardzo długo, bo zdajesz sobie sprawę, że osoba, która miała być twoim schronieniem, okazała się burza. Jeśli w najtrudniejszych momentach swojego życia byłeś sam, choć narcysta był obok, wiesz już wszystko o jego prawdziwej naturze.
Ale przygotuj się na ostatnie, dziewiąte miejsce, to, o czym nikt nie mówi. Ostatnie miejsce, gdzie narcysta pokazuje prawdziwe oblicze, to sytuacja, gdy traci dostęp do tego, co nazywamy narcystycznym pożywieniem. Uwagi, podziwu, kontroli nad innymi. To jak odebranie narkomanu narkotyku. Wtedy widzisz prawdziwe dno jego duszy. Tomasz z Poznania opowiedział mi, jak jego była żona reagowała, gdy przestał jej się podziwiać. Przez lata zachwycał się jej talentem, inteligencją, urodą. Gdy zaczął dorastać emocjonalnie i przestał być jej audytorium, kobieta dosłownie oszalała. Zaczęła tworzyć dramaty z niczego, tylko po to, żeby znów być w centrum uwagi. Wymyślała choroby, konflikty z sąsiadami, problemy w pracy. Wszystko było pretekstem do skupienia jego uwagi na sobie. Gdy narcysta traci swoje pożywienie, przechodzi przez kilka faz. Pierwsza to desperackie próby odzyskania uwagi. Dramatyzuje, wyolbrzymia problemy, udaje ofiarę. Druga to wściekłość. Skoro nie może dostać pozytywnej uwagi, zadowoli się negatywną. Trzecia to poszukiwanie nowego źródła pożywienia, nowych ludzi do manipulowania. Freud mówił o narcystycznej furii, pierwotnej wściekłości, gdy ego zostaje zranione. Gdy narcysta traci kontrolę nad tobą, ta furia wybucha z siłą wulkanu. Wszystkie maski spadają, wszystkie udawanie kończy się. Zostaje tylko czyste, niefiltrowane zło. Anna z Krakowa opisała, jak jej matka reagowała na jej usamodzielnienie się. Im więcej Anna dorośli, robiła własne wybory, budowała relacje z innymi ludźmi, tym bardziej matka stawała się destrukcyjna. Zaczęła sabotować jej związki, rozprowadzać plotki o niej w rodzinie, manipulować rodzeństwem przeciwko niej. Jak można być taką niewdzięczną córką? To było jej ulubione hasło. To jest prawda o narcyzach, o której mało kto mówi. Oni nie kochają cię. Oni kochają to, jak się przy tobie czują. Gdy przestaniesz być źródłem ich dobrego samopoczucia, stajesz się wrogiem do zniszczenia. Jeśli rozpoznajesz te 9 miejsc, to znaczy, że twoja intuicja działała cały czas. Nie jesteś szalony, nie wyolbrzymiasz, nie jesteś zbyt wrażliwy. Żyłeś z kimś, kto potrafił perfekcjonistycznie udawać człowieka, ale nim nie był. Pamiętaj, gdy maska opada, to nie ty się zmieniłeś, to oni przestali udawać. I to jest twoja droga do wolności, rozpoznawanie prawdy, nawet gdy boli.